Na I3 już podają duży wybuch, a to będzie I3?
Big Blow L3. To będzie H3. H3 i 3.
Tak, to będzie ten wybuch. Dokładnie.
Na czacie już podali.
I to jest duża przyprawa, nie?
A nie.
Nie, ja pierdolę, to oni tu się zlecą wszyscy.
Czy duża jest?
Ty, nie pierdolnie duża przyprawa obok mnie?
A, może pierdolnąć, a na I3 rzeczywiście jest duża przyprawa.
Ty, chodźcie zobaczyć, kurwa, to jest... Tu się zrobiła taka dziura, kurwa, się zrobiła.
To duża pierdolła.
Ale bulgocze w tej dziurze, bo ta dziura to tam zawsze jest.
Aha.
Musi bulgotać w tej dziurze.
Dobra, ja odpuszczę, to jest duża i
No, też się wynoszę.
Tak, faktycznie to jest dużo.
zaraz się tu zlecą. A już raz przez pół pustyni na piechotę zapierdalałem.
<laughs> Ale coś bida tu wyzbierane, kurde, albo nic nie wybuchało z tej strony.
O, wyjebała jakaś przyprawa po prawej stronie na N, E.
No to jest...
To ona cały czas wywala, to duża wylatuje.
O kurwa.
To my jej nie chcemy.
Na czacie pisali, już się zaraz zlecą.
Mhm, dobra.
My chcemy średnią. Ale coś ze średnimi bida z nędzą.
Ty nigdy tej dużej nie widziałem, może bym tam podleciał zobaczyć, kurwa, ale...
Leć, najwyżej cię zbierzemy.
Okej.
W kawałkach.
Nie, ilu was jest?
Jest nas 5.
To nawet was nie zaatakują.
Myślę, że mogą.
Chyba że będzie grupa większa niż wy.
Ale my nie jesteśmy uzbrojeni, to.
No tak, tylko żaden nie ma rakietek.
My tylko wyglądamy groźnie.
Nieraz wystarczy.
To wiem, tłum robi swoje, dokładnie.
Jak wylądujecie obok siebie w pięciu wyskoczycie, no to...
Jest i rot obok mnie. W końcu ktoś.
A żebym nawet kurwa tej wyrzutni zjebanej nie wziął. A miałem wziąć, zapomniałem.
Nie byś naparzał do nich, no.
Nie, nie naparzałbym, ale wiesz, tak się...
Jakby zaatakowali, tak? To by odstrzelił, wiedzieliby, że wiesz.
Dokładnie.
Zawsze bezpieczniej, nie?
No tak, no wiem, no ty lubisz marnować pociski. Wczoraj we mnie napieprzałeś jak szalony.
One są tanie, one są taniutkie te rakietnice.
Och tam.
No dobra.
Możesz ciul robić.
O, Duncan się odezwał na czacie.
Ciężko, ale później jak już macie sprzęt, to już.
No. Mówisz, że się przedstawisz jeszcze, Duncan? <laughs>
No ja.
No nie ma. Ujnia z grzybnią.
Trzeba zrobić dobre wejście, kurwa. No, to się zleci, ale za chwilę może być tak, że tam się zleci parę osób i...
To lecę tędy. Smyrnę.
Nie będę lądował, ja tylko se stanę tak.
Zbierają na jednej stronie, tak będzie zbierał na drugiej, to ledwo go...
Ale możesz, Duncan, wylądować nawet jak ona wybucha, bo ona jest na dole, w środku. Tylko nic nie będziesz widział, będziesz miał fioletowy widok cały.
To trochę pizda, bo później ornikoptera mogę... Po znaczniku mógłbym go szukać.
Musiałbyś szukać tak, no. Tylko ciężko jak ci czerwia przyjdzie szukać po znaczniku.
No, właśnie. No właśnie tak patrzę, nikogo nie widzę na razie. Tak się wiesz, czaję kurwa tutaj, nie?
Tak? Na dole wszystko widać?
Mają małe. Obok tej przyprawy. Lul.
No to może już zbierają, jak wypierdalają czerwie.
Są plamy, no, zbierają, ale na pewno nie żniwiarkami zbierają, tylko zagęszczarkami, bo widać, że te plamki.
Ale to też może być kilka osób.
Dwie plamki, słuchajcie, dwie plamki małe są.
To dwójka ludzi. To jak wy wylądujecie w piątkę, to ja się podejrzewam, że...
Mogą spieprzyć, dokładnie.
No, słuchajcie, ty chcecie by tutaj? Przelatujecie?
Ja dookoła niej krążę, nic innego nie znalazłem, mogę tam podlecieć.
No weź podleć, zobaczymy.
Tak, i podleśli, to jest jeden ornikopter zwiadowczy.
Ja już jestem też daleko, zobaczymy, co zrobią, a?
Jeden ornikopter zwiadowczy i drugi ornikopter zwiadowczy.
Najwyżej
Wszystko małe ornikoptery. Jak my tu wylatujemy taką grupą, to oni to kurwa stąd...
Mają skrzynki czy rakiety?
No, nie wiem, kurwa.
No to zobacz, obczaj helikopter ich z góry.
No se przylecę, kurwa, tak pod nich.
Rakiety są takie bardziej smukłe.
Jak oni są na ziemi i nie strzelają, to
Tak, dokładnie.
jak
musisz być
Skrzynki widzisz od razu.
zaczną spierdalać, to ten.
dobrym zwiadowcą.
Jeden jest magazyn. Od tyłu cię, kurwa, muszę zobaczyć.
O jest.
Magazyn.
O, to oni agresywni, to są farmerzy.
No. No to dawać wycieczka.
Magazyny.
A kolory jakie mają?
Zielony, a drugi biały. I czerwie tu non stop te małe napierdalają. Chodźcie, chodźcie, kurwa, ej.
Ale te małe nie wlecą chyba na duże pole.
Jak chcecie, to chodźcie tutaj, naprawdę mówię wam, kurwa,
Tak,
No ja już
bo...
normalnie lądujcie, bez...
Jesteś pode mną.
Mhm. Zaznaczyli. A tak pomyślą, że to
w jednym miejscu.
Stańcie na jednej stronie pola.
różne klany.
Wylądujemy sobie na jednej stronie pola.
To chodźcie tu do mnie, będzie dźwięk.
Zrób mi pinga, gdzie jesteś.
Tutaj.
Dobra, widzę.
Już napierdalam, ściągam.
Gdzie jesteś? Bo ja nie wiem. Dobra, widzę. Ale trochę więcej tych jest. Zlatuje się bydło.
Ale spokojnie.
Weź tą, kurwa, jakąś mocną zagęszczarą to ściągaj, kurwa, ty.
No ja piątką walę.
Pierdolę się, hołota rzuciła.
Rzuciły się.
Widzicie, jak oni zaraz się do góry wznosili, jak ja im na dupę siadałem, kurwa, ty, żeby zobaczyć, co to są za ten.
Ale czy to będzie mnie gryzło? To małe?
Przyjdzie?
Przyjdzie czy nie?
Idzie, idzie, idzie. Ale to ta mała, ta mała, suka, nie?
Ła, zostałem sam!
Podstawi i odciągnie. Być spierdalać.
Kurwa.
O, suka do góry leci. O kurwa.
Ojebana.
Ty, ja pierdolę, ja się wznoszę do góry.
One potrafią na 400 metrów skoczyć.
Ładnie wyprułem.
Widzisz? Do góry.
<laughs>
Jebana.
No dobra.
O, kurwa, gdzie ona jest? Tam jest, dobra, poleciała, suka, ty, dawaj na dół, kurwa. O, ty, to było dobre, kurwa.
Ale
Jej się chyba za te.
Ucieczkę ma, suka.
Pomyliło, kurwa.
zaciąłem się, nie mogłem wsiąść do ornitoptera. Zbieram tu.
Ty, ale widzieliście, jaką wyjebało do góry, kurwa, suka?
No.
Ja nie widziałem, na szczęście.
Myślałem, że ona mi kurwa obgryzie pół łeba.
Spieprzyłem szybko stamtąd. Już. Następną wezwali.
O, suka jebana, kurwa, jak blisko jest.
Bożeż ty, jakie bydle. Nieźle.
Pierdolona.
O, jest.
Jeden dudnik by nam chyba pomógł. Kurwa, nie ogarniemy to na razie to tak tutaj na w ogóle...
Dobra, inaczej.
My to tu wiesz.
To na dzik...
Partyzantkę robimy. Obiadów to my nie jadamy.
Czekaj, bo ona nadal jest ta czerwia gdzieś tutaj. Dobra, zniknęła.
No, chuj.
Ale się ludzi narobiło. Szybkie zbieranko. Ale że kurde, nie mogłem przedtem wsiąść do ornitoptera. Stresik konkretny, powiem wam. Tak naprawdę. Z tym był. Podbiegłem i się nie dało. Chyba Rod tylko po mnie ostatni podleciał. A tak to kurna.
Do góry, panowie.
Pierdzielanko do góry. Na dopalaczu. I gdzie to bydle skoczyło? Nie skoczyło. Poszło tam gdzieś. Dobrze, że mam i jeszcze trochę paliwa. Czy nie mam paliwa?
Suczka, kurde, no.
O, tu bida z tym moim paliwem, kurna. Gdzie tu jest schowek? A nie, wsadziłem do schowka. Przełóż. Kurna, czemu nie mogę przełożyć? Za ciężko. Dobra. Jest i paliwo. Paliwo się przyda. Chłopaki tam już szyją. Zszywki.
No, zanim zdążę wylądować i pozbierać, to oni już następną czerwię ściągną. Ja wiem, że podlatujesz trochę i dajesz dudnik, tylko trzeba mieć dudnik white, a my polecieliśmy bazy robić tak naprawdę na PvP. Na PvE, sorry. Ta przyprawa to tu przypadek.
Już jest.
Gdzie jest? Nie ma. A u mnie nie było, to gdzieś u was musiała być, bo u mnie nie było nawet znaku czerwia.
Jest, jest, jest.
Ale lata jak pojebana tutaj, nie?
Wiem, ale nie mam kupek.
Potrafi wypierdolić, nie?
Tak.
Co jest, kurwa?
No bo wleciałeś znowu we mnie.
<laughs> Co? Pinga mam, sorry, kurwa.
Ale najlepsze jest to, że ona tak daleko była, że nic mi nie zrobiła. Nawet nie było widać.
Niechcący zawsze.
Czekajcie, bo trzeba podlecieć tam, gdzie jest bardziej gęsto. Dobra, tu jest gęsto. Jedziemy kubki. I najpierw kubki, potem zbieranie kupek. I jeszcze kubka. Kurde, patrzcie, jaką kubkę zebrałem. Mała kubka, a i tak było 78. To jest piękne, te kupy wielkie. Zapakowany sprzęt od razu. To trzeba robić kupy obok siebie. Tutaj, jak widać, jest dość niespokojna okolica. Właśnie. Ale patrzcie, u nich przyleciała. Nie u mnie. Ale najlepsze jest to, bo ja jestem po drugiej stronie pola niż wy. I ja na przykład nie mam czerwonego wykresu EKG.
Bo to jest ciul daleko, nie? To jest, pole nie jest małe.
No.
No, możliwe, że... Bo ty lecisz na co? Na cichych butach?
Lecę na cichych butach, Tallaba. Wróć.
I może ten, może się nie interesuje aż tak.
Dobra.
Oni większy hałas robią.
Wejdziemy tu.
Już lepiej wiesz tak niż kurwa.
Mimo wszystko. Niech. Kurna, już mam maszynę dość konkretnie pełną. A tam chuj z maszyną. Mam strasznie drogi sprzęt na sobie, z którym nigdy nie jeżdżę na przyprawy. Bo tu są moje ulubione blueprinciki założone.
54 piochu.
Więc mimo wszystko
Kurwa, wy to macie zagęszczarki jakieś zajebiste, bo ja...
wolę się podnieść do góry. Słyszę, ja ją nawet widzę. Proszę, forever. Mówisz, że czerwia nie było.
Czerwi, a czerwi tu. Skurwieli. Za to jak tam skrzynię w moim ornitopterze.
Kurwa.
A.
Wygląda, jakby chciała wylecieć, zacząć latać, kurwa.
600 jeszcze przede mną. Lecę tu, bo tu mam kubki zrobione. Dawać. Piachu. Kurde, ile zmarnowanego piachu tam leży. Człowiek zbiera tylko duże kupy. I to w tempie przyspieszonym. Ale rzeczywiście
Za gęszczarę, kurwa.
pole jest takie duże,
Ja na trójce napierdalam.
że... Kurde, za szybko.
Ale mam za to dwie sztuki za sobą, bo coś czułem, że tu kurwa przylecimy.
Pole takie duże, że nie łapie mnie ich czerw.
<laughs>
Mi się niestety ten... No ja do upadłego.
Dobrze, niech idzie do nich, to ja sobie też podlecę. Ładnie wyskoczyło bydle.
Teraz.
Mi się wydaje, że będzie coraz gorzej.
Co po obiad wyjdzie, to i obiad ucieka.
Dobrze, wrzucimy do magazynu. Ona już se poszła chyba. Pojechała dalej.
Jakim cudem mój ornikopter jest już pełen, kurwa? Przyprawy.
No, ciesz się.
To jest na pewno mój, kurwa? Komuś jeszcze pomóc? Coś, słuchajcie.
No mi...
Gdzie ty jesteś, Rod? Trójeczka. Dobra, napierdalaj za gęszczarą, ja ci będę to zbierał i wrzucał. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja tam jestem też pełny.
No, patrzcie. Ciągle zapominam, że trzeba zrobić 5 kupek.
Daj, mi daj.
I dopiero potem można ogarniać. Już jestem pełen? Nie, jeszcze pełen.
Dawaj, Rod.
Dobra.
Ale to tutaj muszę być pełen.
Zajebałem tam chuj. Wysiągnąć.
Kurwa, za szybko jak zwykle.
Ja jestem pełny, ja tylko odlatuję.
No to pilnujcie.
Leci.
Dobra.
Patrzcie, leci do nich. Nie do mnie. Ale i tak się podniosę. Nie lubię, jak pode mną przełazi. Ja już jestem pełen. A, mogę zatankować jeszcze?
Tam chyba Maxa wyjebałem.
Idzie.
Ja już pełen.
Schowek pełen masz.
Ja pełen.
Ja
Co po najwyżej mógłbym... Nic nie mogę. Coś wyjebać? Nie, za małe to wyjebywania.
Tak.
chyba ten.
No to wracamy. Ja pełen. Czyli na południe, panowie. Prosto w linii prostej.
Powrót do bazy jeszcze raz.
No jak chcecie, ja już mykam, bo jest w pół do... Dla mnie godzina spania się zbliża.
Ryzyko, ale było warto, nie? Za ile ojebaliśmy tej przyprawy, kurwa, dookoła.
Jedziemy jeszcze raz?
Czekaj, bo jeszcze wrócić. Jeszcze wrócić trzeba.
Duncan, tu jeszcze jest z 10 razy tyle tego, co my wyjebaliśmy.
No dlatego zobacz, teraz, jakbyśmy żniwiarką tutaj posadzili, kurwa, coś, ja pierdolę.
No dobra, inaczej.
Już żniwiarkę, no.
Ja bym, kurwa,
Ja odpadam.